Nie wiem. Może mi włosy.
Chcesz mi podciąć dzisiaj?
Może.
Emilia mówiła, że trzeba, że pytała się mnie, czy podcięłam, czy nie. Była zawiedziona tym, że nie. Zaczynamy dzisiaj od targu staroci. Zobaczymy, czy uda mi się coś znaleźć.
That is my show.
Dzisiaj w ogóle mamy sobotę. Będzie taka troszeczkę zaganiana, zalatana, ponieważ mamy do zrobienia i zakupy spożywcze. Chciałabym upiec dzisiaj też jagodzianki, dokończyć zakupy do paczki, do polskiej jeszcze prezenty. Ale tymczasem zabieramy Was na targ. I już coś uhandlowałam, zobaczcie. Nie ten, ale pokażę Wam w domu. Dzisiaj troszkę późno tutaj przyjechaliśmy, więc już się zaczyna robić pusto, ale coś tam kupiliśmy. Jurek niesie tutaj taką ładną podstawkę na coś. Dziewuszka mała też dostała wózek dla lalki. Cała dzisiaj na różowo ubrana, a tu będzie wózek dla plasz plasza jej. Ja miałam taki, jak byłam malutka też.
Oh, my baby.
Mam nawet zdjęcie na podwórku, jak go pcham.
Oh, can you show me later?
Pewnie, że tak. Chciałam wam pokazać, co ja tutaj wynalazłam na Marketplace na Facebooku. Zobaczcie, za pięćdziesiąt dolarów Singer, maszyna do szycia. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale jaka piękna, w działającej kondycji. Jedyne, co mi się nie podoba, to ten stolik, ale zobaczcie na detale. Jurek mówi, żebym sobie kupiła i kupiłabym z chęcią, gdyby nie ten stolik.
Stolik można wyrzucić i zrobić nowy.
A... <laughs> Cudne. Za nami jest polska Biedronka. Jesteśmy teraz w Linden, idziemy po zakupy. Pozdrawiamy oczywiście wszystkich Polaków, którzy mieszkają tutaj w Linden. Dziewczyny z New Jersey, jeżeli szukacie czarnej polskiej jagody, zobaczcie, siedem dolarów mamy w Biedronce. Są też lody koral. Weźmiemy na pewno dwa opakowania. Nasza Biedronka to jest taki normalny sklepik, ale tutaj jak widzicie też wszystko jest, jest bardzo dużo produktów. Także tak. Ja teraz pójdę i wybiorę sobie jakieś herbatki ziołowe. Zacznijmy od pchliego targu. Zobaczcie, co znalazłam. Za pięć dolarów kupiłam taki piękny zegar. Jeszcze nie wiem, gdzie go postawię. Nie wiem, czy działa. Tutaj jest jakaś włożona bateria, ale no zobaczymy. W każdym razie jest piękny. Nawet jakby nie działał, to będzie ładnie wyglądać jako dekoracja. Tutaj wzięłam też taką miskę jedną. Muszę ją domyć i będę miała ją albo na owoce, albo też sobie ją gdzieś tak postawię.
Mój styl, bo taki troszeczkę jakby folk, kojarzy mi się to z polskimi naszymi kwiatami, także piękne. I tyle. Z pchliego targu zajechaliśmy tam bardzo późno, także już tam nie było z czego nawet wybierać za bardzo, nic nie pokazywałam. W-, zajechaliśmy też po drodze do B J-a i w B J-u kupiłam takie coś dla dzieci do Polski wyślę. E, jest to taka zjeżdżalnia tutaj, e, na ponton, będziemy podłączać to pod wodę i troszeczkę płynu i będą sobie zjeżdżać. Fajne, u nas coś takiego siedemnaście dolarów kosztuje. I teraz tak na szybko pokażę Wam zakupy z polskiego sklepu. Poltino firmy Czarna Jagoda. Wzięliśmy cztery opakowania, ostatecznie trzysta gramów. Kosztuje sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli siedem dolarów takie opakowanie. Nie wiem, czy to jest drogo, jak myślicie, czy tanio. Według mnie, jeżeli komuś zależy i tęskni za taką jagodą, to wiadomo, że kupi. Wzięłam cztery. Zioła kuchni polskiej, dla mnie to jest nowość, nigdy tego nie widziałam. Mój ulubiony ser wędzony. Herbatki. Tutaj jedna pani do mnie pisała na e-maila, żebym sobie zaczęła pić herbaty. Ja zawsze piję rumianek przed spaniem, a tutaj wzięłam zioła mnicha na oczyszczanie i czystek też. Z tego, co kiedyś czytałam, to czystek jest też bardzo dobry. A zioła mnicha, ta firma tutaj, jak pracowałam w polskim sklepie, to bardzo, bardzo dużo kobiet z Polski je kupowało. Moje ulubione ogórki, trzy opakowania w musztardzie, polecam. Wzięłam też seler, bo mam ochotę zrobić sałatkę. Moje ulubione też buraczki zasmażane. E, też oczywiście moje ulubione pudliszki, ten sos jest pyszny. Milka widzę, że zgarnęła nutellę w słoiku, tutaj są w plastikach, a polski jest chocolate sandwich <laughs> w słoiku szklanym. No i takie coś, e, mokate, dziewięćdziesiąt dziewięć centów tylko to kosztuje creamer, ale w razie co czasami mi się kończy szybko mleko. Ja bez mleka nie wypiję, więc muszę mieć. Keczupek dla Emilki. Jeszcze w B J-u zajechaliśmy, wzięłam kawy do paczki. Nescafe, te Taster's Choice, e, trzy opakowania, one są duże, tutaj mamy no, czterysta gram, Jurka kawa, melon i tak mniej więcej tyle. I zapomniałam o najważniejszym, czyli moja ulubiona mąka królowa kuchni. Tutaj mam aż dziesięć kilogramów. Najlepiej na niej lubię piec.
Z białek zrobię bezę, bo Jurek lubi. Przy okazji zostały mi się dwa. Może jeszcze jedno dorzucę i będzie troszkę większe. Patera tutaj znalazła swoje miejsce przy kuchence koło obrazu. Tutaj mam też talerzyk z Bolesławca. Ja wiem, że nie powinno tutaj to tak stać, ale miałam to zawieszone, spadło mi całkiem. I jak po prostu piekę, to muszę ten zabierać, ponieważ tutaj jest wywietrznik taki. Ale mi to nie przeszkadza, ja lubię, jak tutaj jest tak przytulnie.
Co porabiasz?
Kruszonka będzie też na jagodzianki.
Super.
Także gniotę tutaj, ale zobacz, co się zrobiło w ogóle z jagód. Woda podeszła, jak się rozmroziły i tak to wygląda teraz. Będę musiała troszkę odcedzić i na pewno przesuszyć na ręczniku w jakiś sposób, żeby tak nie wyglądało, bo to będzie, wiesz, jedna wielka breja się zrobiła.
No.
Ciasto mi też tutaj ładnie rośnie i muszę się przyznać, że to są moje...
Mogę zobaczyć?
Chyba tak. <laughs> Jak wygląda? Widać?
No ładnie.
Rośnie, rośnie? <laughs> Bo to są...
Sfokusować nie mogłem.
Aha, dobra, to nic. Bo to są moje pierwsze jagodzianki w życiu. Ja nawet bym się nie spodziewała, że tutaj w Stanach można kupić e, jagody czarne. Wczoraj gdzieś tam dałam na Polki w Stanach na grupę post i dziewczyny mi pisały, że są też w, w Lidlu nawet można kupić. Ja non stop na zakupy do Lidla jeżdżę. Nawet bym nie pomyślała. Myślałam, że tylko są borówki, a tutaj też można znaleźć i nazywają się Wild Blue, Blueberries po prostu.
Bilberries.
Blueberries dziewczyny pisały. Może w...
A na tym było napisane Bilberry.
Tak, na tym było, ale że w Lidlu inaczej. Trader Joe's też ma, także zobaczymy, co mi z tych jagodzianek wyjdzie. Ale chciałam powiedzieć też tutaj, że nie poddaję się też z pieczeniem chleba jednak, bo dostałam tutaj taki piękny przepis e, gwarą śląską pisany od pani Renaty i będę naprawdę, nie poddaję się, tylko dzisiaj zapomniałam e, kupić mąkę do tego, także nie da rady.
Jakiś pan też ci pisał z tym.
Z zakwasem.
Tak.
Tak, dziękuję bardzo. Na razie będę próbowała tutaj sama zobaczyć, czy mi się tak uda z tego pierwszego przepisu, bo on mi się bardzo podobał, tak po, po prostu nie wszystko tam zrozumiałam, dlatego to będzie dla mnie wyzwanie tym większe, bo gwara śląska uwielbiam. Byliśmy kiedyś z Jurkiem na Śląsku, prawda, pamiętasz? I nam się bardzo podobało, chcielibyśmy kiedyś tam na pewno jeszcze wrócić, zwiedzić, ale tak, ale będę zaczynała też chleb, także dostałam nową motywację.
Pamiętam.
Kruszonka tutaj już mi się ugniotła, zaraz schowam do lodówki. I tak, no i pieczemy. Później Emilkę zabiorę jeszcze gdzieś, e, ja nie wiem, do galerii, tak myślałam. Nie za bardzo lubię, nienawidzę wręcz galerii. Ja chodzę dosłownie raz na rok już, jak tylko mam jakąś konkretną potrzebę.
Okej.
Ale tym razem pojadę do, e, jak to się nazywa ten sklep? Bath and Body Works?
Tak.
Tak, e, po mydełka do Polski jednak. E, tutaj też fajny był pomysł, żeby jako na prezent, także takie mydełka te w piance, myślę, że dołączę też mydełko fa.
Mydełko fa. W domu z Trybutą.
<laughs> Coś mi się kojarzy z taką piosenką.
<clears throat> No ja, a jak nie?
A, mydełko fa!
Oczywiście.
Tak, <laughs> pamiętam.
No.
Dobra, także zabieramy się za jagodzianki. Daj Boże, żeby wyszły.
Szabadaty i ja.
I tak, kończymy paczkę dzisiaj. I o, ta, cały nasz dzień dzisiejszy taki.
Chcecie namydlić mydełkiem fa?
Weź.
Byłoby fajnie. Szabadabada.
Tak było? W piosence?
Tak.
Nie pamiętam. Do zamrażarki wrzucę, żeby było szybciej. W ogóle najgorsze jest to, sam fakt, że nie mam rękawiczek i już tutaj widać moje palce, bo już oczywiście musiałam sobie palcami spróbować i sodą oczyszczoną albo kwaskiem. Kwasku nie mam. Czymś będę jeszcze... A, dobra, zresztą obmyją się. Nie dzisiaj, to jutro.
Dokładnie.
<laughs> Nie problem.
Co ja mam robić?
Z tego musimy zrobić kuleczki ładne, żeby były, odłożyć je później, żeby rosły puszyste, żeby były.
Ale to za miękkie jest, żeby tak zrobić.
Nie, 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 delikatnie, bo to właśnie ma być miękkie.
Aha.
Okej? Także mniej więcej. Ja mam za...
Mam za ciężkie ręce na taką delikatną robotę.
Jeju. Nie, właśnie masz dobre. O tak, i odkładamy na bok tutaj kuleczkę taką. Tylko że moja tutaj się... O. Żeby jeszcze się do góry urosły, ok? Proszę. Jagodzianki już się prawie upiekły. Emilka poszła teraz na dwór się bawić do dzieci, więc nie pojedzie ze mną do galerii. Ja skoczę szybko, zaraz jak je wyciągnę, ale dopiero sprawdzaliśmy wiadomości. Na pewno już to słyszeliście, że Donald Trump został postrzelony chyba w ucho. Teraz przeglądaliśmy, oglądałam live'a, że nic się mu nie stało. I po prostu nieważne, nieważne czego ktoś lubi czy nie, czy chce, żeby był prezydentem czy nie, takie rzeczy nie powinny się dziać. O Jezu, po prostu wiecie co, naprawdę. I to w Pensylwanii. Ja mówiłam wam kiedyś, że chciałabym bardzo pojechać na jego spotkanie. Do tej pory nie miałam takiej przyjemności i okazji być, ale powiem wam, że to jest straszne po prostu. Co się wyrabia na tym świecie, to jest po prostu straszne. Chwila prawdy, chwila prawdy. Mamy to. Zostawiam męża i lecę.
Z dzieckiem.
Z dzieckiem.
Szczerze mówiąc, to ja do tej galerii chodzę naprawdę raz na pół roku. Nie, nawet nie. Raz na rok. Ostatnim razem wydaje mi się, że byłam tutaj w sierpniu z Jurkiem, <laughs> także już prawie rok będzie. Um, nie cierpię, nie cierpię. To jest dla mnie, już mówię, ostateczność, ale czasami trzeba. Ja tutaj naprawdę zagubiona jak dziecko we mgle, w ogóle nie są to moje klimaty. Tutaj jest Lush. Widzę. Znajdę gdzieś zaraz. Jest, widzę, znalazłam. Uhu. Okej. Nie będę się mogła na pewno zdecydować. Mamy to! W ciszy i w spokoju pokażę Wam zakupy z tego sklepu. Kupiłam osiem pianek różnych, w różnych zapachach, różnych kolorach, różnych opakowaniach. Takie zwykłe, proste też. Ja lubię bardzo owocowe. Sama dla siebie nigdy tutaj nie kupuję i wydaje mi się, że też dostałam jakiś kupon. Było czterdzieści procent wszystko w sklepie taniej, ale ja dodatkowego kuponu nie miałam, ponieważ nie miałam tam konta nawet. Zapłaciłam za osiem pianek e, czterdzieści dolarów prawie, także nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało. To mam na myśli tutaj tak w porównaniu do tego, ile w Polsce one kosztują, czyli sto sześćdziesiąt złotych coś koło zapłaciłam za nie, za osiem. I tak e, rozdzielę to pomiędzy moją mamę, pomiędzy moją drugą, pomiędzy teściową, ja zawsze mówię na moją teściową druga mama, i pomiędzy moją siostrę, a jeżeli chodzi o teściową i moją mamę, to obie traktuję na równi. Uważam, że to są dwie moje mamy i obie obdarowuję zawsze tak samo. Przynajmniej tak się staram, żeby było, jest mi obojętne naprawdę, która co dostanie, aby było porówno, ponieważ no, moja teściowa też jest bardzo fajną kobietką. Mam nadzieję, że uda mi się ją Wam przedstawić, że się zgodzi i jeżeli będzie chciała, to nagramy razem wspólnie jakiś przepis, jakieś gotowanie, może zrobimy wspólnie kulasze, fajnie by było. I wiecie co, jeszcze tak sobie teraz pomyślałam, że to powiem, że dobra teściowa zyskuje córkę, a zła teściowa traci syna. I to jest prawda. <laughs> Także moja teściowa na pewno córkę we mnie zyskała. Muszę powiedzieć, że ja uwielbiam jeździć samochodem, a zwłaszcza po nocy albo o zachodzie słońca jak teraz i podziwiać piękno, kiedy słońce zachodzi i odbija się o lusterko. Tak jak Wam przed chwilką to pokazałam, włączam sobie zawsze taką spokojną muzykę i no po prostu to jest taki czas relaksu, dosłownie relaksu, odpoczynku. Uwielbiam. Zbieramy się teraz jechać oglądać gwiazdy na niebie.
No you're not. Jedz tą szynkę.
Tutaj mamy takiego naszego listonosza, mister Joe, i on ma bardzo fajny teleskop, duży, za kilka tysięcy dolarów i jest naprawdę kilkanaście tysięcy dolarów.
Naście tysięcy. Tak, prawdopodobnie czternaście tysięcy jego sprzęt kosztował.
Okej. To super. Aha. I pięknie jest przez to księżyc widać, jest
Guys?
Planety.
gwiazdy, wszystko planety, a dzisiaj jest czyste niebo i Emilia tam lubi jeździć, my jeździmy nad ocean. Nie wiem, czy cokolwiek uda mi się pokazać, bo jest ciemno.
Guys?
Co, kochanie?
Tak, raz w tygodniu.
Raz
I don't know how Mister
Ale miesiącu.
w miesiącu.
Joe got the money for the telescope.
A, no bo widzisz, on bardzo szybko listy rozdaje, bardzo dobrym jest listonoszem, także ma pieniążki.
Tak. Mhm. No listonosza mamy naprawdę super, uwielbiamy, nie?
No, listonosz jest...
<laughs> Naszej Emilce się ząbek rusza, górna jedynka.
And and it played when I was at the girls, but we didn't take it out. I just cleared out the black.
Tak. Także już, już na samej końcówce. Myślę, że już może jutro jej nawet wypadnie, bo już tak naprawdę ledwo, ledwo co.
Or night.
Albo w nocy, no lepiej, żeby w nocy nie, ale czekamy i przyjdzie do nas wróżka zębuszka. Do Emilii zawsze przychodzi, zresztą do wszystkich dzieci przychodzi wróżka zębuszka, prawda?
Yep, even in Poland.
Tak, wszędzie. Kwestia czasu i będę miała super fajne dziecko bez jednego zęba. No przecież mi się to tak podoba, jak dzieci gubią zęby, bo jej ona już straciła wcześniej, oj, dużo wcześniej, z pół roku temu, Jurek?
Tak, straciła akurat dwie jedynki u dołu wcześniej, także oba w tym samym praktycznie czasie jej wyrastały.
Tak.
Słodkie to było.
Mhm. Ale w ogóle jak dzieciom wypadają zęby, to przeważnie dwa jednocześnie, że jak wypadnie jej jedynka, to zaraz jej wypadnie kolejna jedynka.
Tak?
No bo, nie wiem, tak mi ktoś powiedział, <laughs> więc zobaczymy. Także to jest na, najbardziej uroczy moment w dorastaniu dzieci. Zmiana taka po prostu. Już te pożegnanie tych mleczaków.
Tak.
We're finally here.
Dużo ludzi dzisiaj jest.
Tak.
Zobaczymy, czy mister Jose chce powiedzieć hi, czy nie.
Oh, will you
<laughs>
Tak.
show him?
Może. Może usłyszycie jeszcze szum oceanu. Najlepsze jest to, że ja nigdy nie byłam nad polskim morzem. Może kiedyś jeszcze będzie mi dane. Nie wiem, czy będziecie to widzieć w lusterku. Jedna kamera, tam jeszcze z tyłu jest druga kamera. Tutaj mamy trzecią, po prostu tutaj, w Nowym Jorku, w mieście. Non stop, co ileś, nie wiem co ile, Jurek, mogą być te kamery.
No, bo to jest miasto policyjne.
Naprawdę tu jest mega, mega dużo y, na prędkość, a jeżeli chodzi o na czerwone światło, jest mniej, dużo mniej, jest najwięcej.
Na prędkość, na czerwone światło.
Kiedyś czytałam, ile nawet jest tych kamer, już nie pamiętam dokładnie, więc nie powiem, ale y, na czerwone światło jest to ułamek dosłownie w porównaniu do tego, ile
ten hundred.
No tak.
jest na prędkość. A tak ogólnie, jeżeli chodzi o prędkość w mieście, jest to zazwyczaj ile? dwadzieścia pięć mil, czyli to jest kilometrów.
Tak.
O, patrzcie, kolejna, widzicie? Pff, tyle co mówię, już kolejną mijamy.
Jakieś czterdzieści kilometrów na godzinę.
Tak. Mhm. Jurek poszedł łapać kiciem, a ja mam nadzieję, że nie mam zębów czarnych ani jagód pomiędzy, bo dopiero zjadłam na kolację jagodziankę. O której godzinie? Która już jest godzina? My dzisiaj tak późno spać pójdziemy. dziesiąta dwadzieścia trzy, Emilia zawsze tak ósma trzydzieści, max dziewiąta chodzi. A dzisiaj tak, a jagodzianki pyszne mi wyszły. Jurek, powiedz, co myślisz o nich? Dobre czy niedobre?
Tak, wspaniałe.
Dobre, ale po prostu ja się tak tym Trumpem przejęłam, zaczęłam live'a oglądać i przesuszyłam je, przytrzymałam w piekarniku. Nie zwróciłam uwagi, która godzina była, no i taka ze mnie, o, piekareczka. Kitka nasza już jest, udało się kici, kici mizi złapać.
Mówicie, że Kici ma być więcej, Kici będzie czasami więcej, ale ona to jest takim kotem, że śpi. Biurko Emilki przestawiłam w pokoju i ona ma teraz tam słońce i to jest jej ukochane miejsce do, do leżenia.
No poczekaj, bądź cierpliwa.
Bądź cierpliwa, dobra. No to w takim razie dziękujemy Wam za oglądanie.
Tak. W zamian za to raczej lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i w zamian za to macie tutaj ślicznego kotka.
Miau.
Tak? Miau, jaka słodka.
Ojejku, teraz to naprawdę wygląda, zobaczcie, jak kotek ze Shreka, prawda?
No.
Mówicie, że jak kotek, naprawdę śliczny jest, ale już chcę iść.
Dobra. No miau, miau.
Dziękujemy Wam za oglądanie. Pam, buźka, ciao!
Pa.